Jeżeli przyjrzeć się ostatnim hitom i najbardziej nahypowanym tytułom, to okaże się, że w ich przypadku wykres wygląda zawsze następująco. Najpierw ogromna popularność, oczekiwanie, następnie nagły spadek spowodowany niespełnionymi wymaganiami i krytyką w związku z niedopracowaniem. Po jakimś czasie linia znowu podskakuje do góry i okazuje się, że w zasadzie dany tytuł po czasie staje się wart całkiem sporo i wyróżnia się w jakiś sposób. Tak właśnie było z The Division, któremu dzisiaj po dłuższej obecności na rynku się przyjrzymy dzięki portalowi G2A. Ja jestem Xaurus i zapraszam na film. Na ten tytuł czekaliśmy długo, może nawet za długo. Kilka większych imprez i wszędzie zapowiedzi. Dalej dostrzegalny downgrade graficzny, który spowodował, że aktualnie grając jedynie na modach jesteśmy w stanie uzyskać pierwotny stan. W końcu wysoka cena jak za oferowany content i słaba optymalizacja, która spowodowała, że mimo rekordowego wyniku sprzedaży na początku, The Division nagle stanęło pod ścianą otoczone sporą liczbą negatywnych opinii. Teraz natomiast cena spadła, szczególnie biorąc pod uwagę podstawkę, a dodatki uatrakcyjniły treść. Czy zatem warto skusić się na The Division? I tak i nie, bo tutaj decyzja zależy od jednego znaczącego czynnika, ale po kolei. Na dany moment poza zawartością podstawową otrzymaliśmy mniejsze rozszerzenia darmowe. W ich obrębie dołożono nam najazdy, takie jak czyste niebo, poszerzono zakres ekwipunku, czy nawet zwiększono zakres fabuły. Pojawiły się również dodatki płatne, czyli podziemia implementujące dodatkowe korytarze i nowojorskie metro w szerszej skali. Ostatnie rozszerzenie przetrwania okazało się strzałem w dziesiątkę. Tryb survivalowy, zamiecie śnieżne i walka o surowce w Dark Zone'ach. Czekamy również na ostatni bastion, który ma nadciągnąć już w marcu wraz z nowym przeciwnikiem. Okazuje się więc, że jest co porobić, ale wówczas trzeba dopłacić i to całkiem sporo, o ile nie mamy przepustki sezonowej, która ową zawartość obejmowała. Niemniej jednak wszystko nabrało zdecydowanego koloru i The Division stało się całkiem atrakcyjne, co nie zmienia faktu, że pierwotnie, mimo sporej liczby problemów, odnaleźć mogliśmy w nim kilka interesujących elementów. Przede wszystkim rozbudowa naszej postaci, kraftowanie szeregu broni, samodzielne bądź grupowe misje i to, co Ubisoftowi wychodzi ostatnio najlepiej. Wraz z Watch Dogs oraz The Crew Ubisoft pokazał, że potrafi tworzyć niesamowicie dobrze zaaranżowane przestrzenie ze świata realnego. Chicago, Stany Zjednoczone czy w przypadku Tom Clancy's Nowy Jork. Tuż po premierze filmiki skupiające się na porównywaniu obiektów sprzedawały się na YouTubie jak ciepłe bułeczki. W zasadzie więc za kilkadziesiąt złotych mieliśmy bilet do Stanów i zwiedzaliśmy zdewastowaną, a jednocześnie atrakcyjną metropolię. Nawet pomimo downgrade'u graficznego wszystko ma swój urok, szczególnie na detalach maksymalnych, chociaż aby to odpalić, wypada mieć bardzo mocny sprzęt, bo tytuł wymaga od maniaków szaty graficznej dużo więcej. Ustawienia minimalne natomiast nie zachwycą, chociaż wciąż wyglądają znośnie. Po prostu w takim układzie lepiej do tekstur zbyt blisko oczu nie przystawiać, a i na efekty zamieci oraz mgły liczyć nie możemy.
Możemy natomiast liczyć na sporo miejsc, które powiedzą nam co nieco o historii ostatnich wydarzeń. Wspomnienia hologramów rozniesione gdzieś po uliczkach, złoczyńcy kręcący się tu i tam, zdewastowane lub zaaranżowane zupełnie niezgodnie z ich przeznaczeniem miejsca. To właśnie przyjdzie nam odkrywać w grupie lub w pojedynkę, szczególnie jeżeli mówimy o kontencie PvE, bo ten jest zróżnicowany, jeżeli chodzi o trudność. Możemy wybrać coś łatwego samemu lub trudniejszego wspólnie z przyjaciółmi, aby później podzielić się lub wymienić łupem. Znacznie inaczej wygląda sytuacja z player versus player i tak zwanymi dark zone'ami. Okazuje się bowiem, że grając samemu w zasadzie albo musimy być ultra ogarniętymi osobami, albo liczyć się z szybką kulką w łeb. Tryb PvP skonstruowano tak, że jeżeli chcemy czuć frajdę podczas jego rozgrywania, to zdecydowanie powinniśmy zainwestować w przyjaciela do gry i szukać kompanów cały czas. Dopiero wówczas okaże się, że z czasem monotonia gry może nabrać rumieńców. Powiedzmy sobie szczerze, ciągłe PvE nie jest najciekawsze, skoro wiemy, że możemy stać się terminatorem innych graczy albo strażnikiem Teksasu, który będzie bronił słabszych i zabijał nie tylko komputerowe monstra, ale przede wszystkim bandytów w postaci ludzi. To jest kwintesencja owej produkcji, rozbudowa postaci, aby w końcu móc zetrzeć się z graczem oko w oko, dreszczyk emocji związany z mijaniem grup innych graczy, obawa o zdradę, a jednocześnie wsparcie medyków, snajperów i szturmowców z przeróżnym zapleczem broni. Do tego znany z serii Tom Clancy's system sterowania, ukrywanie się za przeszkodami, taktyczne podejście, które zupełnie nie ujmuje dynamiki i świadomości, że ktoś może polować na nas tak samo jak my w celu zdobycia profitu. Okazuje się zatem, że w owym produkcie bawić się można, ale pod jednym warunkiem. Kupcie go grupowo albo lepiej nie kupować wcale. The Division moim zdaniem dla jednego gracza staje się po czasie nudne, powtarzalne, natomiast grupka przyjaciół sprawi, że spojrzycie na każdą kolejną walkę zupełnie inaczej i to z ogromnym uśmiechem oraz determinacją. Tutaj jest tak jak w survivalach. Samemu jest nudno, ale walka o przetrwanie w gronie przyjaciół może się spodobać. Oczywiście wasze zdanie może być inne, ale sądzę, że w większości zgodzicie się ze mną, że The Division jest dobre w grupie i nużące samotnie. I to wszystko ode mnie na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału oraz kliknięciu z dzwoneczka. Do usłyszenia. Cześć!